Gość Radia Jard.
Dziś rozmawiamy z Dariuszem Bosowskim, dyrektorem drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Księżnej Anny z Sapiehów Jabłonowskiej w Białymstoku, szkoły, która kolejny rok z rzędu znajduje się w czołówce najlepszych liceów w Polsce. W najnowszym rankingu ogólnopolskim Miesięcznika i Fundacji Edukacyjnej Perspektywy drugie Liceum Ogólnokształcące zajęło dwudzieste piąte miejsce w kraju i po raz kolejny pierwsze miejsce w województwie podlaskim. Witam serdecznie pana dyrektora.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Te rankingi y, są przygotowywane od wielu lat. Y, Gratulujemy oczywiście za, za kolejny rok wysokiej pozycji. Y, Co dla pana jako dyrektora oznacza to wyróżnienie? Jak ono wpływa na społeczność szkolną?
Cieszę się bardzo, że po raz kolejny nasza szkoła zajęła pierwsze miejsce w rankingu szkół ponadpodstawowych województwa podlaskiego. To prestiżowe wyróżnienie jest efektem wieloletniej, konsekwentnej pracy całej społeczności szkolnej, uczniów, nauczycieli, oczywiście dyrekcji. Ranking Perspektyw jest uznawany jeden z najbardziej takich wiarygodnych rankingów w kraju. On bierze takie wymierne efekty pracy szkoły, jak właśnie wyniki w konkursach, w olimpiadach, no ale przede wszystkim wyniki w egzaminu maturalnego na poziomie zarówno podstawowym, jak i rozszerzonym. Także pierwsze miejsce w rankingu świadczy nie tylko o wysokim poziomie nauczania, ale także o skutecznym rozwijaniu pasji i talentów naszej młodzieży, ponieważ potrafimy wyłapać te perełki, które w danej dziedzinie są wybitne, no i wesprzeć je na tyle, żeby mogli osiągnąć sukces. Także od wielu lat prowadzimy systematyczne działania, które zmierzają do tego właśnie, żeby przygotowywać uczniów do konkursów, olimpiad tematycznych. Tworzymy dodatkowe zajęcia dla młodzieży ambitnej, które właśnie sprzyjają ich rozwojowi. Ale uczniowie nie tylko odnoszą sukcesy w olimpiadach przedmiotowych, konkursach czy na maturach, również odnoszą ogromne sukcesy artystyczne. Nie zapominamy o tym, że wszystko musi współgrać, a więc i w sporcie co roku mamy wysokie wyniki w licealiadzie. Także młodzież uczestniczy w zajęciach dodatkowych, w S K S-ach, także praktycznie w każdej dziedzinie mamy reprezentację szkoły.
W rankingu Perspektyw brane są pod uwagę olimpiady przedmiotowe. Jak wygląda w waszej szkole wsparcie dla uczniów zainteresowanych właśnie olimpiadami?
Dla młodzieży, która jest właśnie zainteresowana konkursami, olimpiadami, oferujemy dodatkowe zajęcia, na które mogą się właśnie zapisać i chodzić z nauczycielami, i ci najzdolniejsi też uczniowie mogą też liczyć na indywidualny program nauki z danego przedmiotu, czyli mieć takie indywidualne zajęcia bądź w bardzo małej grupie z nauczycielem i się przygotowywać do olimpiady.
Ponadto też ogromnym wsparciem są dla nas e, nauczyciele, którzy są z zewnątrz zatrudnieni, bądź też nasi absolwenci, którzy kilka lat temu uczyli się u nas w szkole, uzyskali tytuł laureata danej olimpiady i teraz są takim wsparciem merytorycznym dla młodzieży z naszej szkoły. Mieszkają załóżmy w Warszawie, bądź w Krakowie, bądź kontynuują studia i tutaj w weekend do nas w sobotę przyjeżdżają do, do szkoły i takie realizują zajęcia z tymi uczniami, którzy właśnie chcą się przygotować do olimpiady, bo olimpiada na poziomie szkoły ponadpodstawowej to jest naprawdę, naprawdę ogromny wysiłek pracy, też ogromna praca własna ucznia. Tutaj nauczyciel to taki tylko może pomóc troszeczkę, natomiast uczeń musi sam bardzo dużo pracować i przygotowywać się do tej olimpiady.
Olimpiada to jedna rzecz, ale czy może pan też wskazać takie inne projekty, inicjatywy, metody nauczania, które według pana szczególnie przyczyniły się do tego sukcesu?
Myślę, że nasza młodzież jest bardzo kreatywna. Uczymy młodzież krytycznego myślenia i też biorą udział w różnego rodzaju projektach. Między innymi w tym roku chyba, nie wiem, z dwadzieścia projektów jest Zwolnieni z teorii. To jest właśnie taka olimpiada przedsiębiorczości, która właśnie uczy pracy w grupie takiej zespołowej. Dbamy też o to, żeby młodzież miała do czynienia i możliwość spotkania się z takimi autorytetami w danej dziedzinie. Czyli organizujemy mm, takie wykłady, takie spotkania Poznaj Mistrza, na której właśnie też zapraszamy autorytety z danej dziedziny, które mogą jakby wspierać naukowo albo też w przyszłości mm, pomóc o wyborze studiów bądź y, dalszego cyklu kształcenia.
Wiele osób kojarzy szkoły z takimi wysokimi pozycjami rankingowymi, z taką intensywną pracą, dużą presją. Jakie jest pana zdaniem podejście właśnie drugiego liceum ogólnokształcącego do równoważenia wysokich wymagań z dobrym samopoczuciem uczniów?
E, oczywiście e, to, że uczniowie, e, nasi uczniowie są bardzo zdeterminowani na naukę, mają określone cele. Dla nich nauka sprawia przyjemność i myślę, że też jest to bardzo ważne, bo też część osób powinna zrozumieć, że komuś też może sprawiać właśnie przyjemność uczenie się, zdobywanie wiedzy, udział w konkursie, w olimpiadach, czy nie wiem, wymarzone dostanie się na wymarzone studia. Egzamin maturalny z przedmiotów rozszerzonych jest dość trudnym egzaminem i żeby się dostać na prestiżową uczelnię w kraju bądź za granicą, naprawdę trzeba tych punktów dostać dużo. Więc szkoła robi wszystko, żeby uczniom pomóc się e, spełnić ich marzenia, więc organizujemy różnego rodzaju dodatkowe zajęcia, pozalekcyjne czy w ramach zajęć, dodatkowe matury, tak żeby ich mogli się spokojnie przygotować. Natomiast też dbamy też o taki dobry spokój i rozwój psychiczny uczniów, bo też to jest bardzo dużo i to jest bardzo ważne. Mnóstwo uczniów uczestniczy w różnego rodzaju projektach, również wyjściach klasowych, wyjeżdżają na wycieczki, integrują się. Mnóstwo mamy zajęć pozalekcyjnych, również takich artystycznych, sportowych. Zapraszamy ciekawych ludzi, że też mogą podebatować, porozmawiać, posłuchać Z danego, z danej dziedziny, więc to wszystko jakby tworzy taki klimat szkoły przyjazny uczniowi. Zwracamy uwagę właśnie na przedmioty rozszerzone, a te przedmioty, które nie są realizowane w zakresie rozszerzonym, troszeczkę luzujemy uczniom, żeby mogli takiego oddechu złapać i no więcej czasu poświęcić na to, na co im najbardziej zależy. I doceniają to bardzo uczniowie. No ci, którzy się już do tego przyzwyczaili, ale na przykład jak są w biochemii, no to tutaj skupiają się na biologii, chemii, matematyce polskim, tych przedmiotach maturalnych, a już z fizyki czy z geografii na pewno mniej się uczą. Staramy się tak, żeby to, co dostali z lekcji, to, ty, to, to jakby wystarczyło, żeby już poza lekcjami nie, nie zajmowali się danym przedmiotem. No i organizujemy mnóstwo różnych inwentów w szkole, e, Poznaj Mistrza, e, koncertów walentynkowych, e, rywalizacja między klasami, na przykład w piłce siatkowej, teraz konkurs będzie, e, kon, e, siatków, w siatkówkę będą grali z okazji właśnie walentynek. Także w wszystkich dziedzinach staramy się młodzież zagospodarować, tak żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. I tak jak wcześniej powiedziałam, to, że uczniowie osiągają wysokie wyniki nauczania, to nie znaczy, że nie mają zainteresowań. Właśnie mają, mają mnóstwo. Dużo osób chodzi do szkoły muzycznej, czy właśnie na, do jakichś sekcji, czy tanecznych, czy, czy na karate. I naprawdę są w stanie to wszystko pogodzić. Ja nieraz mam wrażenie, że im więcej z tych młodych ludzi ktoś ma do, do roboty, tym wszystko potrafi ogarnąć, do wszystkiego być przygotowanym i, i się realizować. No, są to ambitne dzieci, które, które wiedzą, czego chcą. I to jest miło, bo jak nieraz człowiek przypomni swoje czasy, zastanawiam się, czy ja w ich wieku wiedziałam, co już chcę dokładnie robić. Tutaj dużo osób wie, co chce robić i ma te swoje marzenia. No i my trzymamy za nich kciuki i ich wspieramy, bo taka jest jakby rola szkoły.
Jakie są największe wyzwania, które widzi Pan przed edukacją właśnie na poziomie licealnym w najbliższych latach?
No kolejna zmiana podstawy programowej, więc myślę, że już nauczyciele się do wszystkiego przyzwyczaili i z takim dystansem podchodzą. Co pewien czas wszyscy, wiadomo, wszyscy znają się na edukacji i każdy coś tam przychodzi, to, to, to zmienia. Więc na pewno dla nas to troszeczkę spokoju jest potrzebnego w edukacji. Natomiast no co, nie boimy się, to kolejna reforma, kolejne zadania. Nauczyciele są otwarci, chętni do, do wdrożenia nowych zmian. Będziemy obserwowali. Na pewno, na pewno jestem spokojny, mam bardzo dobrą, wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną. Nauczyciele, którzy cały czas podnoszą swoje kompetencje, kwalifikacje, mnóstwo nauczycieli dwujęzycznych, biegle znających angielski, więc także ja jakby się nie martwię. Natomiast no, też chcielibyśmy już troszeczkę takiego spokoju, spokoju, takiej stagnacji.
Co chciałby pan, aby absolwenci drugiego liceum ogólnokształcącego wynieśli ze szkoły oprócz wiedzy merytorycznej?
Tak, bardzo nam zależy na takim profilu modelu ucznia, który zna zasady dobrego wychowania, jest kulturalny, umie się zachować we współczesnym świecie, potrafi kreatywnie myśleć, no i co? Szanuje innych, pomaga innym, jest wrażliwy na potrzeby innych. No ale też taki, który no, umie, wie, że jeżeli nawet coś mu nie wyjdzie, to potrafi z tego wyciągnąć wnioski i, i, i konsekwentnie jakoś tam brnąć do celu, bo to fajnie jest, jak nam wszystko wychodzi, tak? Jak, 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 natomiast no nie zawsze jest tak, jak sobie zaplanujemy i nieraz też trzeba jakoś ponieść porażkę, ale wydaje mi się, że z tego trzeba wyciągnąć wnioski, nie poddawać się i iść, iść dalej.
Spośród wielu absolwentów, którzy odnosili sukcesy, czy jest jakaś historia ucznia lub uczennicy, która szczególnie utkwiła panu w pamięci?
Chyba nie. Wydaje mi się, że no po latach, wiadomo, spotykamy absolwentów, są przesympatyczni, mile nas witają. No, jest na pewno no, tak, że jesteśmy już szkołą rozpoznawalną w środowisku i tak naprawdę w wielu instytucjach można dużo ułatwić pracę, współpracę, bo nasi gdzieś tam uczniowie pracują, mile nas wspominają, więc na pewno są dla nas pomocni. Wielokrotnie nauczycielki mówią, że były, nie wiem, gdzieś u lekarza czy w przychodni i, i, i to, że właśnie ukończyły naszą szkołę, no to na pewno mi jakoś ułatwiło, nie wiem, przyjęcie, szybsze załatwienie jakiejś sprawy. Takich jakichś wyjątkowo rzeczy to, to, to nie pamiętam.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę, podzielenie się refleksjami na temat codziennej pracy, sukcesów szkoły i wizji edukacji.
Dziękuję.
Wysoka pozycja drugiego liceum ogólnokształcącego imienia księżnej Anny Sapiehów Jabłonowskiej w rankingu Perspektyw to nie tylko liczba w zestawieniu, ale przede wszystkim efekt systematycznej pracy nauczycieli, zaangażowania uczniów oraz wsparcia całej społeczności szkolnej. Dzisiaj naszym gościem był pan Dariusz Bossowski, dyrektor szkoły.
Dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Gość Radia Jard.